Strony Marcin Siejka-Sieja, a po mojej lewej stronie Tomek Brotoń. No kurde, klasa!
Witam, witam serdecznie. Tak, udało się zakończyć walkę przed czasem, taki jaki był plan. Tak, zawsze moje kopnięcia zrobiły robotę i było widać, co się stało.
No powiedz mi, tak naprawdę, wracając do tego wszystkiego, to stary, szybka akcja, naprawdę szybka akcja. Jak wyglądały twoje przygotowania do tego?
Przygotowania jak zawsze były w macierzyńskim klubie u Rafała Dudka w Nowym Sączu, Fight House. Tam jak zawsze troszeczkę były dłuższe, chodzi mi o jednostki, były wydłużone, bo miało być 5 rund, ale udało się skończyć walkę przed czasem. Tak dużo stawialiśmy na bieganie, wydolność kopnięcia i efekty było widać.
Powiedz mi, z mojej perspektywy, zakładałeś, że tak będzie? Że będziesz miał taką lekkość z przeciwnikiem, że wyjdzie tak, że zakończy się walka rzutem ręcznika?
Nigdy nie nastawiam się na knockout, żeby skończyć walkę przed czasem, ale jak była okazja, w pierwszej rundzie troszeczkę się spiąłem, w drugiej rozluźniłem ręce i nogi i udało się trafić. Już w pierwszej rundzie myślałem, że się uda skończyć, bo naprawdę ciężkie bomby mu wsiadały, ale miał twardy łeb i dopiero w drugiej rundzie padł.
Powiem ci tak, no a propos wyluzowania, widziałem twoje wejście w ogóle. To było coś takiego, naprawdę, lekki stres może i miałeś, nie?
Znaczy zawsze stres wiadomo, zawsze przed każdą walką, czy to dziesiąta, czy nie wiadomo która, ale koncentrowałem się na chłodnej głowie i żeby zrobić wszystko. Skupienie, żeby nie rozpraszać się otoczeniem, tylko skupić się na walce na przeciwniku.
A propos skupienia, powiedz mi, jak siebie widzisz w tym roku, bo mamy początek roku, jak i na przyszłe lata?
W tym roku na pewno będzie dużo startów. Planuję walczyć nawet co miesiąc, zawody amatorskie, jak zawsze Mistrzostwa Polski. W tamtym roku troszeczkę je zaniedbałem, bo było dużo zawodowych walk i tak się nie łączyły jakoś, ale teraz myślę dużo walk amatorskich i zawodowych.
W takim razie teraz pochwal nam się swoim wynikiem, jak wygląda z walkami zawodowymi.
Z zawodowymi dokładnie jest chyba 7-1 albo 6-1, nie pamiętam dokładnie. Amatorski jest za to więcej, no to tak już nie pamiętam dokładnie.
Oczywiście, do niektórych rzeczy nie ma co się przykładać, jednakże trzeba dawać serce z siebie i naprawdę petarda. Stary, to co pokazałeś jest petarda, klasa. I ja bym śmiało mógł powiedzieć, jeżeli mógłbym stwierdzić, że walka wieczoru prawie, że siadła i naprawdę stary, klasa. Jeżeli chodzi ode mnie, rozwijaj się, pokazałeś klasę i powiedz mi tak, jakie będzie świętowanie?
Dziękuję bardzo za miłe słowa, bardzo miłe. Świętowanie nic raczej, zjem coś więcej, bo była robiona waga, coś więcej zjem na pewno, ale bez jakichś chudszych fajerwerków, że tak powiem.
No a propos wagi, pochwal się wagą, bo ludzie nie są w stanie, wiesz co, wyobrazić sobie, co można w tej wadze zrobić.
No w tej, niestety, tym razem dosyć dużo musiałem zbijać, bo wakacje dały, to po prostu dużo jadłem na wakacjach i ważyłem na co dzień 82 kilo nawet, a to 7 kilo zbijałem, ale na co dzień się biję w kategorii 70 kilo.
Dzięki wielkie i w takim razie jeszcze jedno pytanie, bo już mamy głośno.
Powiedz mi, na twardo czy na miękko?
Na twardo!
Oczywiście, dzięki wielkie dla Polish Fighters Marcin Siejka-Sieja i dzięki wielkie, jesteś mistrzem.
I Tomasz Brotoń, pozdrawiam wszystkich.